Gość. Powietrze dziś pachnie jesienią i lasu ma zapach po burzy. Spoglądam na przyszłość z nadzieją, choć czas mi się czasami dłuży. I kiedy tak bardzo zwyczajnie swe oczy otwieram o świcie, chwilą raduję się każdą, z nadzieją spoglądam na życie. Powietrze tak pachnie jesienią, las mokry znów szumi w ciszy. Marzenia wespół z nadzieją do snu mnie dziś ukołyszą. Powietrze dziś pachnie jesienią, gdy siedzę wieczorem na progu. W myśli, gdy oczy zamknięte, obraz na łące mam stogów. Powietrze dziś pachnie jesienią i lasu mi zapach przynosi. Na życie spoglądam z nadzieją, choć jestem w nim tylko gościem.